Cześć, z tej strony Daniel, witajcie na kanale SpyOptica. W tym epizodzie przyjrzymy się nieco bliżej fotopułapkom z modułem cztery G L T E marki Willfine. Serdecznie zapraszam na prezentację. Willfine to firma technologiczna założona w dwa tysiące czwartym roku, która, uwaga, postawiła sobie bardzo ambitny cel, mianowicie uchwycenie każdego stworzenia na Ziemi. W ciągu ostatnich dwudziestu lat chiński koncern skupiał się na rejestratorach wideo, ewoluując od kamer internetowych w kierunku zewnętrznych kamer typu trail z opcją wykrywania ruchu. Bogaty bagaż doświadczeń w branży O D M zaowocował tym, że marka stała się jednym z liderów na światowym rynku fotopułapek. No i właśnie w tym odcinku przyjrzymy się kilku modelom z najnowszej oferty tego producenta. Na pierwsze grillowanie weźmy model cztery O P C G Wide. To dwuantenowa fotopułapka z przesyłem cztery G L T E, która charakteryzuje się następującymi funkcjonalnościami. W tym modelu użytkownik może wybierać spośród czterech opcji rozdzielczości zdjęć od pięciu przez osiem, dwanaście aż po dwadzieścia cztery megapiksele. Natomiast jeśli chodzi o samą rozdzielczość zdjęć, to mamy trzy opcje: opcja Full H D, siedemset dwadzieścia p i W G A. Oczywiście wszystko jest rejestrowane wraz z dźwiękiem, mikrofon można wyłączyć z poziomu kamery. Kolejnym ważnym parametrem technicznym fotopułapki jest trigger speed, czyli opcja wyzwalania po wy-, wykryciu ruchu. Fotopułapki, które reagują na ruch poniżej jednej sekundy, to już absolutny standard w tej branży. W tym konkretnym modelu mamy do czynienia z migawką na poziomie od zero przecinek trzydzieści pięć do mniej więcej zero przecinek cztery sekundy. Mamy dostępne dwa rodzaje obiektywów, ob-, obiektyw regularny o szerokości kąta sześćdziesiąt stopni i obiektyw szerokokątny sto stopni przy domyślnym świetle trzy zero. Fotopułapka posiada pięćdziesiąt dziewięć niewidocznych dla ludzi i zwierząt diod podczerwieni, a sam emiter podczerwieni działa w warunkach nocnych na dystansie do dwudziestu metrów. Identycznie jeśli chodzi o odległość jest z czujką P I R. Mamy tutaj do czynienia z jedną czujką P I R, która tak samo jak obiektyw występuje w wersji regular i w wersji wide. We-, Wersja wide to jest sto stopni, wersja regular sześćdziesiąt. Dystans detekcji w tym modelu to dwadzieścia metrów lub jak ktoś woli sześćdziesiąt pięć stóp. Fotopułapka wszystkie zarejestrowane przez siebie materiały zapisuje bezpośrednio na karcie S D w urządzeniu. Tutaj do pojemności trzydziestu dwóch gigabajtów, także bardzo, bardzo słabo, biorąc pod uwagę mm, obecne standardy w branży. Jest oczywiście timelapse, też opcja wyzwalania kilku zdjęć, serii zdjęć po wykryciu ruchu. Tutaj można sobie ustawić od jednego do pięciu. Jest opcja zapętlania, bardzo potrzebna, lokalizacji, lokalizacji w tym znaczeniu, że nie jest to aktywna lokalizacja, czyli po prostu możliwość wpisania koordynatów w miejscu, gdzie fotopułapka jest zawieszona. Model cztery O P C G zasilany jest dwunastoma paluszkami typu A A. Tego typu fotopułapki przy normalnym, przy normalnej aktywności kilka razy dziennie film, zdjęcie i normalnej temperaturze powiedzmy do dwudziestu stopni działają w okolicach dwóch do trzech tygodni. Certyfikat jakości I P sześćdziesiąt sześć oznacza, że urządzenie jest całkowicie pyłoszczelne oraz chronione przed silnym strumieniem wody z dowolnego kierunku.
To oznacza również, że sprzęt może być używany w trudnych warunkach zewnętrznych bez ryzyka uszkodzenia przez pył czy deszcz. Do obsługi fotopułapek Willfine potrzebna będzie mobilna aplikacja Trailcam Ace, dostępna zarówno dla użytkowników iOS-a, jak i Androida. Aplikacja jest w pełni darmowa i lepiej zaprojektowana, bardziej intuicyjnie niż aplikacje większości innych azjatyckich producentów. Kamerę wyposażono w kolorowy wyświetlacz o przekątnej dwóch cali. Dostęp do wyświetlacza, a także specjalnej kasetki na baterię możliwy jest po otwarciu fotopułapki jak książki, zwalniając dwa specjalne zawiasy z prawej strony korpusu przedniego. Poza tym kamera niczym specjalnym się nie wyróżnia, jest nieco większa i cięższa od pozostałych egzemplarzy. Łączna waga tego urządzenia bez baterii to pięćset sześćdziesiąt gramów. Kolejnym recenzowanym modelem jest kamera pięć osiem C G, jednoantenowa fotopułapka o nieco mniejszym gabarycie. Kamera oferuje bardzo podobne możliwości rozdzielczości nagrywania i robienia zdjęć. Tutaj użytkownik może wybierać spośród trzech poziomów rozdzielczości, jeśli chodzi o zdjęcia, osiem, dwanaście i dwadzieścia cztery megapiksele. Natomiast filmy nagrywane są w rozdzielczości Full H D z dźwiękiem H D lub W G A. Całość generowanych materiałów jest oczywiście dostępna w popularnych i powszechnych formatach J P G dla zdjęć i M O V dla filmów. Zintegrowany z urządzeniem emiter podczerwieni posiada sześćdziesiąt wbudowanych diod typu L E D, jest niewidoczny dla ludzkiego oka i dla większości zwierząt i działa w paśmie dziewięćset czterdzieści nanometrów. Zdecydowaną różnicą w kontekście poprzedniczki jest sama waga tego urządzenia. Ta kamera jest tak naprawdę dwukrotnie lżejsza, jej łączna waga bez baterii to tylko dwieście sześćdziesiąt gramów, także to jest zdecydowany plus tego urządzenia. Tak samo i tutaj mamy do czynienia z klasyfikacją I P sześćdziesiąt sześć. Urządzenie jest w stanie działać w klasycznych przedziałach temperatur dla tego typu kamer, czyli od minus dwudziestu pięciu do plus pięćdziesięciu pięciu, plus sześćdziesięciu pięciu stopni. Kamerę wyposażono w gwint z klasycznym wejściem jeden cztery do zamontowania na statywie lub zamocowania do tej fotopułapki bezpośrednio różnych uchwytów na drzewo. Kamera wyzwala się w momencie zarejestrowania ruchu w tempie do zero przecinek cztery sekundy. Jest w stanie działać oczywiście w trybie zdjęć seryjnych od jeden do pięciu. Jest również w stanie działać w trybie aktywacji na ruch w trybie interwałowym od czterech do siedmiu sekund. Nie jest zasilana dwunastoma sztukami baterii, a ośmioma. To jest ta kolejna różnica, która wyróżnia ten model na tle poprzedniczki. Model pięć osiem C G obsługuje karty pamięci typu S D od ośmiu do trzydziestu dwóch gigabajtów, także też nie ma szału. Nieco większy jest również wbudowany kolorowy wyświetlacz, on tutaj o przekątnej dwa przecinek cztery cala, jest dostępny również z poziomu otwarcia tej fotopułapki jak książkę. W zależności od wersji fotopułapki mamy do czynienia z obiektywem w światło dwa zero, sześćdziesiąt lub sto stopni. Na tylnym korpusie urządzenia w modelu pięć osiem C G znajdują się specjalne wyloty na linki do mocowania typu na przykład Masterlock, ale nie tylko linki, bo można użyć po prostu parcianych pasków, które są na wyposażeniu każdej z fotopułapek. Kąt widzenia czujki to czterdzieści pięć lub osiemdziesiąt stopni, w zależności od wersji. I ostatnią fotopułapką w tym zestawieniu jest nowy model, aktualny model T sto Pro, fotopułapka, która już na pierwszy rzut oka wyróżnia się nietypowym dostępem do, no właśnie, do czego? Ponieważ kamera sama w sobie nie posiada żadnego wbudowanego wyświetlacza.
Posiada tylko i wyłącznie kilka przycisków informacyjnych i system diod. Rozdzielczość zdjęć w tym modelu jest definiowana przez użytkownika na trzech poziomach, od dwunastu przez osiem do pięciu megapikseli. Format oczywiście J P G. Filmy nagrywane są w rozdzielczości Full H D wraz z dźwiękiem w formacie M P cztery. Mogą to być filmy o długości od trzech do dziesięciu sekund, także bardzo, bardzo podstawowa opcja. Wbudowano oczywiście mikrofon, który można wyłączyć z poziomu menu aplikacji. W tym modelu dostęp do specjalnej saszetki z bateriami wygląda w taki sam sposób jak w Browningach, czyli po prostu od spodu przyciskając specjalny przycisk wysuwa się komora z slotem baterii. Karty pamięci do trzydziestu dwóch gigabajtów, od ośmiu do trzydziestu dwóch gigabajtów. Zasięg czujnika P I R to jest dwadzieścia metrów przy kącie widzenia sześćdziesiąt stopni. Opcja wyzwalania ruchu w tym modelu jest nieco słabsza niż w poprzednich, to jest do pół sekundy mniej więcej. Kamera została wyposażona w standardowy obiektyw światło dwa zero i kącie widzenia sześćdziesięciu stopni. Pracuje w trybie dziennym i nocnym. Jeśli chodzi o zintegrowany z urządzeniem emiter podczerwieni, to pięćdziesiąt cztery diody w paśmie dziewięćset czterdzieści nanometrów, także też niewidoczne. Wszystkie fotopułapki generalnie w tym zestawieniu są niewidoczne dla ludzkiego oka i zwierzyny i działają w tym modelu do od dwudziestu metrów do oświetlenia nocnego. Pirka, czyli czujnik, to sześćdziesiąt stopni i dystans działania do dwudziestu metrów na otwartej przestrzeni. Komunikacja z urządzeniem poprzez interfejs typu C. Tak jak Wam wcześniej wspomniałem, kamera nie posiada żadnego wbudowanego wyświetlacza, natomiast posiada system kilku diod. Te diody określają status, określają, e, kartę S D, baterię, sygnał, jakość sygnału G S M, a także status samego urządzenia. Ta bardziej pustynna wersja fotopułapki, którą właśnie w tym momencie widzicie, to odmiana kolorystyczna modelu pięć osiem C G. Tutaj nie ma tak naprawdę żadnych różnic między tymi modelami. Mimo że producent czasami opisuje ten model jako pięć osiem C S, natomiast zasadniczych różnic w konstrukcji, jak sami zresztą widzicie, jak również w poszczególnych parametrach, nie ma. Zmiana ustawień fotopułapek Willfine z poziomu menu urządzenia jest dosyć prosta. Wszystkie fotopułapki Willfine posiadają polskojęzyczne menu, nie jest ono ustawione domyślnie, trzeba to zmienić w ustawieniach, natomiast samo poruszanie się, nawigowanie po poszczególnych parametrach czy kategoriach jest bardzo proste i tutaj akurat duży plus, nie jest to w żaden sposób trudne. Każda kamera trailowa posiada przynajmniej jeden wylot na gwint jeden cztery do zamontowania statywu czy też zewnętrznych akcesoriów. W tym modelu mamy jedno takie wejście od spodu urządzenia. Celem tego zestawienia nie było wybranie faworyta, ponieważ te fotopułapki są wbrew pozorom do siebie bardzo zbliżone. Jest to materiał bardziej edukacyjny dla Was, żeby pokazać Wam różnicę między tymi egzemplarzami. I ważny komunikat, pamiętajcie, że firma SpyOptic posiada jeden z niewielu w Polsce serwisów fotopułapek. Świadczymy te usługi we Wrocławiu. Nasi eksperci zajmują się wszystkim, czyli naprawiają fotopułapki, które nie działają, konfigurują je od zera, doradzają też, który model jest najlepszy do monitorowania konkretnej posesji. Także jeśli macie jakieś pytania lub macie fotopułapkę, która nie działa, potrzebujecie części, która uległa zniszczeniu, dzwońcie śmiało, w tym momencie wyświetla Wam się adres.
I jeszcze jedna przypominajka, na tym kanale pojawił się już film o akcesoriach do fotopułapek. Jeśli oglądacie ten materiał, to całkiem możliwe, że poszukujecie fotopułapki, a jeśli poszukujecie fotopułapki, to na pewno poszukujecie również akcesoriów do niej. W związku z tym zapraszam Was w tym momencie, wyświetli Wam się w górnym prawym rogu link do tego filmu. Tam są opisane akcesoria typu baterie solarne, typu systemy montażowe, rodzaje baterii, kart, wszystko tak naprawdę, co jest niezbędne do fotopułapek. Także serdecznie z tego miejsca Was zapraszam. Poświęćcie trochę czasu również na ten materiał. Dzięki za uwagę, to już wszystko w tym odcinku. W kolejnych epizodach przyjrzę się bliżej prawdopodobnie analogowym noktowizorom marki A G M. Wielkie dzięki, trzymajcie się ciepło, cześć!